A jestem w Łęczycy, droga krajowa dziewięćdziesiąt jeden i wydaje mi się, że tutaj tego ronda nie było, że jest to nowa budowla, która powstała w przeciągu ostatnich e, czterech lat. Z tego co kojarzę sprzed chyba czterech lat, jak tędy jechałem, to powiem szczerze, nie przypominam sobie, e, aby tutaj na wylotówce e, z Łęczycy było, e, było rondo. Tu masz więzienie. Znaczy to jest dawne więzienie, tak jest.
Killera? A
Że jest, no już nie ma tu nic, nie? No. Stąd był chyba Czesiek z Łęczycy.
Ale z Killera, tak?
No. To ta ucieczka była taka. To te autokary jakieś popodstawiane.
Tak, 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 tak.
Cześkowi. I nie, nie mógł być Czesiek tym.
Jak sześć, sześciu chłopaków było, sześć,
No. A, autobusy popodstawiane. No to właśnie stąd. I z drugiej strony Łęczycy też powiem szczerze, nie przypominam sobie ronda na dziewięćdziesiąt jeden drodze. Tak więc powiem szczerze, wydaje mi się, że te oba ronda na drodze dziewięćdziesiąt jeden w Łęczycy to są y, nowe inwestycje, y, które powstały w przeciągu ostatnich czterech, pięciu lat. Ale pewny na sto procent tego nie jestem.
A kiedy byście jechali?